Dzień dobry, witam serdecznie w piątym odcinku podcastu Mariusz Kulturalnie. Tematem dzisiejszym jest handel, czyli to wszystko, co związane z dwoma chyba z trzech najpopularniejszych platform sprzedażowych w Polsce, czyli Allegro oraz O L X. Do poruszenia tego tematu zainspirowało mnie kilka różnych nagrań na YouTubie, ukazujących ludzi, którzy próbują coś tam zwojować w kwestii dodatkowego zarobku na grach, sprzęcie, płytach muzycznych czy filmach, czyli ogólnie na dziełach kultury wydanych na nośnikach fizycznych oraz wszelkiej maści konsolach, padach czy innych akcesoriach. I tak, materiał ten będzie w głównej mierze o pozyskiwaniu towaru, a następnie o tym, co się dzieje na O L X czy Allegro pod kątem sprzedaży. Zadamy sobie teraz kilka pytań związanych z tym zagadnieniem, na które postaram się udzielić odpowiedzi, co o tym wszystkim sądzę. Kwestia pierwsza. Jakie jest moje stanowisko odnośnie zakupów rzeczy na bazarach, targowiskach, grach, targach rupieci, czy jak tam nazywają się te spędy? Co do tej kwestii uważam, że jeżeli jesteśmy graczami, kolekcjonerami, czy po prostu chcemy sobie dorobić, jest to chyba najlepsze miejsce do zdobycia rzeczy wręcz unikalnych, trudno dostępnych, czasem bardzo niszowych, w okazyjnych cenach. Rozbijając to na konkretne jednostki, to gracze mogą uzupełnić swoją kolekcję, czy znaleźć coś do pogrania w bardzo atrakcyjnych cenach. Kwestia kolekcjonerów ma się tutaj również bardzo dobrze ze względu na fakt, że często można wyrwać prawdziwe perełki. I grupa trzecia, czyli handlarze, którzy chodzą na te bazary poszukać w niskich cenach rzeczy, które można zakupić, a następnie drożej sprzedać w internecie. Wszyscy są w stanie coś ugrać w tych miejscach. Sam jestem po części każdą z tych osób, bo jak słuchaliście moich poprzednich audycji, zapewne już wiecie, że uwielbiam nośniki fizyczne i tylko takie mnie pod kątem kolekcjonerskim interesują. Więc często na takich imprezach wyszukuję czegoś, co na Allegro czy O L X osiąga jakieś kosmiczne kwoty, a na bazarku można znaleźć to za dziesięć procent sumy z tych portali. W kwestii zarobku, tak, jestem dosyć świadomym konsumentem i gdy widzę już coś, z czego mogę mieć konkretny zysk, to jeżeli tylko cena będzie odpowiednia, dany produkt wróci ze mną do domu, a potem zapewne wyląduje na handel. Oczywiście biorąc pod uwagę też sytuacje związane z zakupem w ciemno, bo takie też mi się zdarzają przy odpowiednio niskiej kwocie do zapłacenia. Niejednokrotnie kupowałem jakieś płyty czy to filmy i po zapoznaniu się z nimi szły one na sprzedaż. Także można by teraz powiedzieć, że jestem Januszem biznesu, ale w moim odczuciu tak działa po prostu handel. Kupuję taniej, a sprzedaję drożej. I tak robi wiele osób, ale do nich dojdziemy przy kwestii związanej z wyceną produktów. Kwestia druga. Temat cen, czyli zakup na bazarze za przysłowiowe pięć złotych, a potem zarobienie na tym na przykład stówki na czysto. Bardzo często zarzuca się osobom, które w ten sposób zarabiają, że są Januszami biznesu oraz że ich działania są nieetyczne, z czym ja się kompletnie nie zgadzam. Po pierwsze, jeżeli chodzi o jakikolwiek handel, od zawsze tak było, że przede wszystkim sprzedaż jakiegoś dobra ma generować zysk dla sprzedającego i kropka. Po drugie, szukanie tych okazyjnych produktów też wymaga pewnego nakładu czasu, bo trzeba pojechać w jakieś miejsce i zamiast odpoczywać sobie w domu czy pić piwo na działce, wymaga to pochodzenia po tych straganach, wyszukaniu tych produktów i następnie zainwestowaniu w to pieniędzy, co nie zawsze zakończy się sprzedażą i zarobkiem. Czyli to nie jest tylko tak, że ktoś jedzie, wyrywa te rzeczy, a następnie już tylko sprzedaje z gigantycznym zyskiem.
Po trzecie, wybierając się po takie zakupy, trzeba mniej więcej wiedzieć, co jest coś warte, więc kolejna kwestia czasu, żeby taką wiedzę posiąść. Raczej jadąc i biorąc wszystko w ciemno, bez wiedzy i pomyślunku, bardzo szybko można się zagracić tak naprawdę niechodliwymi rzeczami i potem bujać się z tym bardzo długo. Czyli składając punkt drugi do kupy, trzeba policzyć nie tylko potencjalny zysk pieniężny względem kwoty wydanej, bo do tej zyskanej kasy należy dodać jeszcze czas poświęcony na dojazd i związane z tym koszty. Ponosimy też ryzyko niezakupienia niczego, czyli tracimy czas i pieniądze, bo jak już ustaliliśmy wcześniej, dojazd też nie jest darmowy. Kolejna sprawa tego dotycząca to wycena, ale o niej powiem później, a teraz skupię się na wystawianiu tych rzeczy na portale ogłoszeniowe, czyli co i jak, aby zarobić. Trzeba zadbać o jakość tego ogłoszenia, czy zrobić dobre zdjęcie, jakiś sensowny opis i jeżeli chcemy faktycznie mieć z tego korzyści, to dokładnie opisać stan towaru. Dodatkowo bardzo często trzeba się użerać z ludźmi szukającymi okazji, bo wiadomo, że jeżeli mamy rzecz chodliwą, to będzie sporo zapytań. Więc musimy się zmierzyć z handlarzami, ale takimi wygodnymi, którym się na targ pojechać poszukać nie chce, bo w internecie jest szybciej i łatwiej w ich rozumieniu. Więc za przedmiot wart sto złotych zaproponują na przykład trzydzieści. Oczywiście w sieci też trafiają się perełki i super okazje, ale umówmy się, to są raczej rzadko spotykane kwestie. Raczej ceny są tak zwane rynkowe. Następnie mamy matki z ich magicznymi dej, mam chorą córkę i ogólnie masę ludzi, którzy zawracają gitarę bez sensu, nie szanują czyjegoś czasu, zadając jakieś nic nie wnoszące pytania, licząc, że ktoś się najlepiej zgodzi oddać przedmiot za darmo lub na maksymalnie dwadzieścia procent wartości. Kwestia trzecia, czy ludzie, którzy handlują na tych targowiskach, mają pojęcie, co ile jest warte. I tak, i nie. Jest to tak naprawdę kwestia tego, od kogo kupujemy, bo na targowiskach spotkamy typowych handlarzy, którzy doskonale znają ceny i raczej od nich nie będziemy mieć okazji życia. Taki typowy sprzedawca zazwyczaj wie, co sprzedaje i dlaczego oraz ma wąską grupę towarową, na przykład elektronarzędzia. Spotkamy też często ludzi, którzy owszem są starymi handlarzami, ale sprzedają tak naprawdę mydło i powidło. Nieważne dla nich co, byle sprzedać i byle z zyskiem. Często od takich ludzi można dostać rzeczy w niezłej cenie, bo po prostu mają na tyle szeroki asortyment, że nie we wszystkim się orientują. Są też osoby tak zwane szaraki, które wystawiają się okazyjnie celem pozbycia się jakichś zalegających przedmiotów z domu. Bardzo często decydującą kwestią tych ludzi co do sprzedaży jest chęć tego, aby szybko się pozbyć rzeczy i faktycznie tutaj można kupić bardzo fajne produkty za bezcen. Oczywiście od tych umownych zasad jest pełno odstępstw i typów ludzi sprzedających jest dużo więcej, ale to takie raczej trzy najczęściej spotykane. Podsumowując, takie wyprzedaże to bardzo złożony ekosystem, gdzie aby się odnaleźć, trzeba nabrać sporego doświadczenia związanego z umiejętnością podejścia do zakupu i samej kwestii negocjacji. Tak więc da się tanio, ale trzeba to umieć ogarnąć. Kwestia czwarta, czyli słów kilka o cenach na portalach sprzedażowych. Czy ceny na Allegro oraz O L X są dobre? Co to jest cena rynkowa i czy ludzie wiedzą, o co w tym chodzi? Dlaczego większość wycen jest błędna?
Ceny na Allegro oraz O L X bardzo często nie mają realnego odzwierciedlenia co do wartości danego produktu. Kwoty na tych portalach bardzo często powstają w sposób następujący. Ktoś ma do sprzedania produkt X, więc co robi? Wchodzi na te dwie platformy i sprawdza, ile ludzie chcą za ten produkt i powiedzmy, że średnia cena wychodzi około dwieście złotych. No to na podstawie tych danych wrzucają swój. I tak oto w ten sposób na aukcjach ląduje kolejny produkt oscylujący w granicach tych dwóch stówek. I w tym miejscu wchodzi tak zwana cena rynkowa, czyli najprościej rzecz ujmując kwota najbardziej prawdopodobna do uzyskania za dane dobro, czyli coś, czego ludzie nie potrafią zrozumieć i wiąże się to właśnie ze złą wyceną. Przykład złej wyceny podałem przed chwilą. Dlaczego uważam, że taka wycena nie ma sensu? Bo nie ma realnego poparcia w tym, za ile dana rzecz faktycznie się sprzedawała. Często widzę ogłoszenia, na przykład płyt C D za powiedzmy sto pięćdziesiąt złotych, a najwyższa cena, którą ktoś zapłacił za ten kompakt, to osiemdziesiąt złotych w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, czyli kwota jest raczej nie do uzyskania. I tak, mam świadomość, że zawsze może pojawić się ktoś, komu tak bardzo zależy na tym danym dobrze, że cena nie będzie grała roli i spokojnie wyda tyle, ile będzie podane w ogłoszeniu. Należy jednak pamiętać, że takie sytuacje są raczej rzadkością, a nie normą. W tej wąskiej dziedzinie rozrywek na nośnikach fizycznych, szczególnie starszych rzeczy, które nie są już dostępne w ogólnym handlu, prawie każdy szuka okazji i nie ma się co łudzić na wielu klientów, którzy zapłacą każdą kwotę bez mrugnięcia okiem. I teraz ostatnia sprawa. Czy na takim handlu da się zarobić? Oczywiście, że tak. Z tym jednak, że wiele też tak naprawdę zależy od skali, na jaką będziemy działać. Wiadomo, im więcej towaru, tym szansa na sprzedaż rośnie, bo i potencjalnych klientów jest więcej, gdyż duży wybór przyciąga więcej osób, ale pamiętajmy również o kwestii cen. Ceny muszą być dostosowane do realnych wartości, w jakich dany produkt się sprzedawał, a nie w tych, które są na Allegro czy O L X podane. Bo rzeczy, które wiszą i wiszą i jeszcze powiszą na tych portalach, jest cała masa ze względu na kwotę, która jest nie do przyjęcia dla ogólnego rynku zbytu. I oczywiście ja nikomu nic nie narzucam, bo każdy próbuje sprzedać swoje rzeczy za kwoty, jakie uważa. Jednak myślę, że warto się zastanowić nad sprawą tego, czemu dany produkt jest na portalach rok czasu, a odzew jest zerowy. Oczywiście ja jako kolekcjoner płyt muzycznych, gier czy filmów polecam wybrać się samemu na takie miejsca i zaznać trochę tej radości, gdy długo poszukiwana rzecz wreszcie trafia w nasze ręce, a dodatkowo nie wydaliśmy na nią majątku. Oczywiście jest to też doskonałe miejsce do pozbycia się wielu zalegających rzeczy i warto spróbować stanąć i posprzedawać swoje już niepotrzebne graty. A tym wszystkim, którzy jeżdżą bądź będą jeździć, szukać zdobyczy do swych kolekcji, czy to na odsprzedaż, życzę udanych łowów. A Ty słuchałeś bądź słuchałaś podcastu Mariusz Kulturalnie i zapraszam Cię do napisania w komentarzu, co sądzisz o takich bazarach, polubieniu tego nagrania oraz zasubskrybowaniu tego kanału. Pozdrawiam.